Siema, z tej strony Multi i witam was w może i nie kolejnym, ale pierwszym odcinku z tej serii. Nie wiem jeszcze jaką nazwę, może Good Guy Multi, czyli dobry chłopiec Multi. I w tej oto serii, jak się możecie domyśleć, będę pomagał takim słabszym graczom, na przykład w jakichś różnych C P, na przykład e, będą chcieli, żebym im pomógł coś wydropić, to im pomogę e, i tak dalej, i tak dalej. Na tym po- będzie polegała ta seria i myślę, że się przyjmie. I nie będę w niej nic komentował, bo po co? Po prostu dodam jakąś nutę w tle i będzie sobie tak leciało, wy będziecie słuchać, oglądać i może tam coś nieraz skomentuję. Ale jeśli ty masz jakiś problem z czymś, chcesz, żeby ktoś ci pomógł, nie masz, nie ma kto ci pomóc, pisz do mnie priv, notka, ja z chęcią przeczytam i na kolejny odcinek yy, i w kolejnym odcinku ty wystąpisz, <laughs> mogę to tak powiedzieć. I to by było na tyle. I jeszcze jedna sprawa co do bitu. Spodobał mi się zarąbiście ten diss, jaki ten ziomek nagrał na Gimpera. Dlatego go dodałem w tle. Myślę, że nikt spiny o to nie będzie łapał, więc ja zapraszam do oglądania. Siemanko!
Siemano Gimper, przyszedłem znowu, żeby cię rozwalić tutaj na oczach wszystkich i uronić troszeczkę prawdy. Nieco na twój temat. Siemanko! <laughs> Ale beka, no. Grubo, grubo. Siemano Gimpero, weź przyjmij to na klatę, pokazałem ludziom raba, ty zesrałeś się w gacie. Napisałeś mi w komencie, że tak chujowe, a ludzie się wyśmiali, co ty masz w tej głowie. Spinasz, że wybijam się na tobie, masakra z tym, że Rojo nawet nie chciał na ciebie nasrać. Garstka ludzi mówi mi rób to dalej, dojeb Gimpera do reszty, bo i tak się pałę. Takich fanów jak masz ty, to ci bardzo współczuję. Dali mi pod disem na ciebie tysiąc łapek w górę. Ty, ale w sumie nie jest to takie chore. Ściągam ich do siebie na lepszą stronę i możesz mieć mamonę, której ja kurwa nie mam. A w twojej pustej mózgownicy i tak będzie bieda. Najlepiej to zatrudnij się tam, gdzie trzeba, w rowerowym na etacie, stanowisko pedał. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się.
Gimper pedałku, proszę nie wydziwiaj. Nie musisz wrzucać disa, wyślij mi na priwa. Wrzucę go ja, później zobaczysz sam, kto zrobił rap, a kogo pocisną jak psa w dupie to mam, że komuś się mój rap nie podoba, ale nikogo nie blokuję, honor trzeba zachować. Wstawiłem ci w komencie link do disa, szybko mnie zablokowałeś, wtedy żeś się nie popisał. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się. Musisz się liczyć z tym, kiedy nagrywasz gry, że oglądają to ludzie nie tylko tacy jak ty. Masz trochę subów, większość na bank jest młoda, a ty na vlogach mówisz, że mama zrobi ci loda. Co to ma być? No powiedz nam tutaj wszystkim, czekam ja, czekają ludzie, czekają wszyscy. Powiedz mi, ile mam zebrać lajków na twoją odpowiedź, bo widzę, że od lajków pojebało ci się w głowie. Niby taki bogacz, niby taka kasa, do niedawna jeszcze używał pirackiego Vegasa, haha. Cóż, cóż, nie mam nic do dodania, rozjebałem Gimpera i teraz nisko się kłaniam. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się. To co najlepsze to u mnie jest, a ten Gimper to po prostu głupi cwel. Cisną go wszyscy, bo jest w tym sens, a jego dzieci z gimbazy spinają się.